Strzała. Witam na kanale Dzikus Prawilnus. Słowami wstępu chciałbym powiedzieć, jeśli chodzi o poprzednie materiały, czyli o tą wiatrówkę Gamo Replay, została zwrócona. Tak samo ten pokrowiec tak samo został zwrócony, pieniążki już wróciły na konto. No i jestem teraz w trakcie rozmyślania, jaką tą wiatrówkę długą kupić. I w międzyczasie, mimo że mamy jeszcze niskie temperatury, ale jeszcze nie aż takie niskie, posiadam także wiatrówkę krótką, która jest napędzana kapsułami CO2, tymi 12-gramowymi i chciałbym Wam ją zaprezentować, tak? Wiatrówka jest to Beretta M92 model, tak jak tutaj jest to pudełeczko. Wiatrówkę posiadam już dość długo, bardzo długo, ale można powiedzieć, że posiadam ją długo, ale krótko ją używałem. Zaraz Wam powiem, co jeszcze, jakie są problemy, jeśli za długo kapsuła zostaje nabita w magazynku. Może zacznijmy od samego pistoletu. To jest oto ta wiatróweczka. Jest to dokładnie KWC Gun. Teraz no to już ta wiatrówka ma dobre 7-8 lat. Teraz już potem jest pod innymi nazwami. Jest to jakiś tam replika broni Taurus PT92. Tak najczęściej jest wyszukiwana na internecie i taką właśnie jak się wpisze, to wyszuka właśnie ten akurat model, bo są jeszcze zwykłe Beretty M92, tylko że tutaj ten bezpiecznik trochę inaczej wygląda, ale to akurat nie w tym modelu, tak? Producent informuje nas, że ta wiatrówka posiada system blowback, czyli przy wystrzale zamek cofa się do tej pozycji i oczywiście wraca, czyli tak jak imitacja broni palnej. Bardzo fajnie to wygląda, więc no, tak jakby prawdziwa taka imitacja broni palnej, tak? I jeszcze tak samo jak to jest na kapsuły CO2, te 12-gramowe, to no fajny jest dźwięk, też taki ładny huk, więc fajnie to wszystko wygląda. Pistolecik waży 1 kg 100, 1100 gram, długość 21 cm i producent przewiduje, że ta wiatrówka ma 1,4 Joula. Prawdziwą moc oczywiście zobaczymy na następnym materiale na działce. Mam nadzieję, że pogoda nie będzie przeszkadzała w tym i sprawdzimy wszystko na chrono. Sprawdzimy taki mały test celności na 10-15 metrów, bo wiadomo, że te Wiatrówki krótkie są do takiego bardzo strzelania, takiego bardziej intensywnego, tak? Do takiego dynamicznego, o, do ćwiczenia. Takiego na krótkie dystanse, a nie takie jak wiatrówki długie, na skupienie. Ale no sprawdzimy to, tak? I najważniejsza ta moc. Oczywiście wiatrówka jest pełny metal, full metal. Też jak tutaj wszystko widzę, wszystko jest metalowe. Nawet patrzę, ten cyngiel, nie, też czuję, że jest cały jest metalowy, tak? Magazynki mam ogólnie dwa, więc tutaj przewidziany jest na 19 strzałów. Z doświadczenia wiem, że ten oto pistolet jest w stanie wystrzelić na jednej kapsule. Oczywiście kapsuły, chyba większość osób zainteresowanych wie, jak wygląda. Tu jeszcze inne pierdoły mam. O, no to są te kapsuły, tak? Może też pokażę, jak to się montuje. Każdy pistolet taki krótki ma inną metodę. Jedno ma tu w rączce przesuwane, drugi w inny sposób. Więc tak, to za chwilę. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? Są informacje o kalibrze, tak samo tutaj 1,177 cala, czyli 4,5 mm kaliber. Wiadomo, że ta wiatrówka, bo też są inne na Diabolo, ta wiatrówka strzela oczywiście śrutem stalowym, kulkowym w kalibrze 4,5 mm. To jest taki standardowy, tutaj ten Silver Devils, nic nadzwyczajnego. Różnych tam więcej innych śrutów nie używałem, tylko te akurat. Co my tu mamy? Mogę strzelić, nic się nie stanie. Oczywiście wszystko full metal. O, jeszcze śrut wypadł. Tu mamy bezpiecznik. Blokujemy to. Oczywiście no teraz nie ma nabitego nic, ale jednak na sucho mogę pokazać. Tu jest oczywiście przełącznik na single shot, czyli pojedyncze strzały. I co ciekawe, nie każda wiatrówka to posiada. Oczywiście mówię, to jest do szybkiego, dynamicznego strzelania. Więc to też nie ma się co tak sugerować jakąś celnością w tych wiatrówkach, ale mamy tryb full auto. Bardzo fajnie to wygląda. No i kulki idą jak szalone, tak? Co my tu jeszcze mamy? Tutaj mamy jeszcze miejsce, gdzie można tak jak w broni palnej wyjąć i go rozłożyć, tak? Tutaj już nacisłem przycisk, tutaj obróciłem taką dźwignię i zdejmujemy całą górę. Tu już się nie bawiłem w jakieś rozbieranie, jest normalnie sprężyna, jest cały ten mechanizm.
Made in Taiwan by KWC Gun. A, nie wiem, czy tam dokończyłem, że teraz mówię pod innymi nazwami, jest to tam Swiss Arms, GSG 92, ale to jest wszystko to samo. Tu lekkie mam przetarcie, no wiadomo, że tam sobie gdzieś ta wiatrówka leżała i się lekko poprzecierało, ale to nie przeszkadza w ogóle w funkcjonalności. Są tu jakieś oznaczenia, to pewnie numer seryjny, ale jak to, no, że to jest replika, no to pewnie każda replika ma ten sam numer, nie ma tutaj żadnego przecież numeracji, żadnych rejestracji, wiadomo, nie? Jak to na wiatrówki, jeszcze tym bardziej krótkie. No i co tu dalej? No wiadomo, tak mówię, a, no i to jak śrut jest oczywiście kulkowy, ten no, Silver Devil czy jaki tam inny, no to lufa jest gładko lufowa, nie żaden gwint, no bo wiadomo, że to są kulki, więc jest lufa gładko lufowa. A, no i teraz tak, no i te naboje, no akurat ja to mam Bornera, to tam nie ma dużego znaczenia jakie, no a może i ma faktycznie, bo tam gdzieś tam już wyczytałem przy kupowaniu, że są to 12-gramówki, ale nie wszystkie faktycznie mają te 12 gram. Ludzie tam to ważą, ale no ja aż tak bardzo się w to nie bawiłem. I to, co mówiłem wcześniej, że jedna taka kapsuła mniej więcej starcza na 60 strzałów, czyli na 3 pełne magazynki, 3 pełne magazynki śrutu. I też ta energia strzału no jest deklarowana 1,4, to jest mało ogólnie, bo wiatrówki takie mogą mieć do 3-4 jouli, ale to jest wszystko spowodowane tym, że ta wiatrówka posiada blowback, czyli ten cofanie się zamka przy wystrzale. I cały ten blowback pożera tą moc. Dlatego ta moc nie jest taka duża, ale tu ma robić frajdę, ma robić fun ze strzelania, a nie jakieś tam precyzyjne strzały do przebijania czy niszczenia jakichś elementów, jakichś rzeczy, tak? A, jeszcze jedno mogę dopowiedzieć, że w momencie, kiedy wszystkie, jak to wszystko wystrzela, to kiedy wystrzeli ostatnią kulkę śrutu, zamek zatrzymuje się w tej pozycji, tak jak w broni palnej, informując nas, że skończyły nam się naboje. Dobra, co my tu mamy? Dalej. A, krótka historia magazynka. To jest magazynek poprzedni. Tylko jedną rzeczą się tutaj różni tym, że stary magazynek, czyli ten oryginalny, posiada tylko taki mechanizm, że po prostu odsuwasz tą sprężynkę i ładujesz sobie po kolei. Ten śrut tu ciężko wchodzi trochę. Wyjąć to go stąd to bardzo też ciężko. Pojedynczo tutaj kuleczki wkładasz.
Przyzwyczaiłem się do tego, myślałem, że każdy tak pistolet ma, bo to tylko jedna wiatrówka. Miałem kiedyś jeszcze jakąś inną, ale to już też na Diabolo była, to mniejsza z tym. I na te kulki to tylko taką miałem, myślałem, że tu się tylko tak wtyka te kuleczki, ale za chwilę w nowym magazynku jest inaczej. Ten się uszkodził przez moją oczywiście głupotę. Nie myślałem w ogóle o tym, że no faktycznie ta kapsuła jak zostanie dłużej, no to jest nabita, no i te uszczelki siadają. W środku jest tutaj taka uszczelka też. Próbowałem ją odkręcić, zamontować. Uciekał ten gaz. W ogóle popsułem ten magazynek, więc już dałem sobie spokój, więc grzebałem, grzebałem w internecie i znalazłem nowy. Więc w tym jeszcze zanim kupiłem ten nowy, próbowałem trochę postrzelać tym i też ten korek jest taki trochę dziwny. O, to może pokażę Wam go, bo w tym jest taki sam. Też na dłuższą metę prawdopodobnie to, co się stało z tym magazynkiem tutaj, tą korkiem, stanie się z tym, ale no mam nadzieję, ale mam tutaj koło zapasowe, jak to można nazwać, że tak. Korek, który tutaj się znajduje, który dociska kapsułę w magazynku, gwint dookoła jest plastikowy. No dobra, no pół biedy, tak? Tylko że w środku jest taki metalowy element. I ten element na dłuższą metę prawdopodobnie on się obkręci, czyli metal będzie się kręcił w środku, a ten plastik zostanie. No mi się tak zdarzyło, bardzo się z tym męczyłem i w ogóle nawet wszystko, że to się męczyłem z tym dokręcać, odkręcać, w ogóle katastrofa była, żeby to odkręcać i w ogóle i te uszczelki wszystkie poszły, leciał bokiem ten gaz, więc byłem zmuszony kupić nowy magazynek, a jeszcze jak ten jeszcze tam w miarę coś tam dało radę z tego strzelać, to ślusarz mi zrobił właśnie taką nakrętkę, już nie na imbusa, tylko na klucz 17, jak dobrze pamiętam. Fajna robota, niedużo zapłaciłem, można było chwilę z tym postrzelać, ale ten uciekający gaz był bardzo irytujący, więc musiałem się zaopatrzyć w nowy magazynek. Pojechałem od razu całą tą wiatrówką do sklepu, no bo też nie chciałem to znowu kupować, zwracać, dużo tego zachodu, szkoda było, akurat przy okazji byłem w sklepie, gdzie był ten magazynek, w Militarach oczywiście, tam jedynie znalazłem ten magazynek. I co? On było, to jest to samo, to co powiem, GSG 92. Wszystko to jest to samo, tylko po prostu zmienili nazwę. No dobra, no i oczywiście imbusem, nie wiem, które to chyba strzelam, że to jest piątka albo szóstka, ale chyba piątka imbus. Wszystko jest to samo, ale jest mała różnica, że tutaj można sobie wsypać ten śrut, nie? Można sobie odsunąć tą sprężynkę, bierzesz sobie śrut i wsypujesz. I żeby sobie usprawnić, znalazłem takie coś, taką ładownicę. To jest ta ładownica.
Nie pamiętam, jak się to też nazywa. Jak ktoś będzie zainteresowany taką ładownicą, to mogę tam podesłać linka, nie? Otwieramy tutaj komorę. Tu jest parę przejść. Posprzątam później. Doturlał się. Tutaj się otwiera oczywiście tą komorę. Wsypuje się tutaj śrucik. Chyba tam producent deklarował chyba 150 sztuk. Więc sporo, no na pewno sporo, no. Albo i więcej. No dobra, tak deklarował, nie liczę. I tu mamy parę, też jest parę przejściówek do tej ładownicy, ale ja żadnej nie potrzebowałem. Jakieś dziwne były w ogóle, na przykład nie z moją konstrukcją, może do jakichś pistoletów na CO, tych, jakichś karabinków na CO2, może jakimś innym magazynkiem, no nieważne. Więc tu wiem, że tu nie chcę teraz chyba naciskać, chyba że to nic nie wyleci, to sobie wsypę. Wciska się tu guziczek, wystrzeliwuje taka strzykawka, przechyla się, wciska się tutaj i wpada sobie śrucik, no nie? Tu sobie wrócę i zablokuję. Więc ta ładownica bardzo fajna rzecz. Dobra, odłożę sobie ją tutaj gdzieś. Dobra, powiedziałem o magazynku, odłożę. Nabój 12-gramowy, wiadomo, imbus jest potrzebny. No i co? No tu tak samo full metal, tylko ta nieszczęsna nakrętka, która właśnie na przyszłość może sprawiać problemy. Nie ma zapasowej, jedną tylko tutaj była. A, w oryginale chyba była dwie, no ale dwie się uszkodziły, no. Więc mówię, no to jest kiepsko zrobione. Mam nadzieję, że tak szybko nie padnie. No dobra. A, to. Nie będę teraz nic czyścił. A, i do w ogóle do kapsuły, do tych uszczelek używam takiego oleju. Tutaj mam go trochę w opakowaniu, bo się tutaj trochę rozlewa. Nazywa się to Pellgun Oil. Jest to specjalny środek, taki silikon do uszczelek. Jego stosuję tak co 5 kapsuł, no najlepiej na co każdą, tak? Ale no też tam słyszałem, że może niekoniecznie, nie musi być na każdą używany, więc tu się po prostu robi kropelka i po prostu wtyka się to w magazynek i najlepiej chyba w tej pozycji, no bo jak tak będziemy robić, to ta kropelka spadnie, więc po prostu w tej pozycji wkładam, lekko dokręcam, obracam i dociskam kapsułę. Dobra, tu mamy magazynki, fajnie. I jedynie jeszcze jakie mam akcesoria do tego, żeby sobie wygodniej gdzieś tam przy pasku to nosić, to mam też kaburę, tutaj też regulowana w różne strony. A już nie będę teraz przestawiał, oczywiście tutaj fajnie pasuje. Nie wiem, chyba to jest taka uniwersalna ta kabura. Nie jest jakaś do specjalnego modelu. Też już tak tyle lat ją mam, nie pamiętam ile za nią dałem. Tu można w dwóch miejscach sobie jakoś tu chyba do paska to przyczepić, coś w tym stylu. Trochę niewygodnie chyba by było, ale może są jakieś tam przejściówki. O, tu też. No i oczywiście tutaj do paseczka, no nie? Więc bardzo ładnie to wszystko w tej kaburze ten pistolet się trzyma. Dobra, jest magazynek. O, bardzo proszę. No. Wiadomo, że to tylko jest wiatrówka, ale trzeba to w jakiś sposób przechowywać, tak? W sensie gdzieś tam przechodzić z tym, no nikt nie będzie tam, nie będę z tym zapaskiem czy coś chodził, bo to bardzo niewygodne, spadnie czy coś w tym stylu i gdzieś tam będę wychodził z domu i wypadnie takie coś, to ludzie pomyślą, że jakiś debil, albo no nie wiem, no broń mu wypadła, bo nikt z pierwszej od razu nie widzi, czy to jest wiatrówka, czy to jest broń palna, tak? Więc lepiej sobie się z tym nie odnosić, po prostu sobie gdzieś pójść w jakieś fajne miejsce, w jakiś plener, ustawić sobie cele i może sobie dynamicznie postrzelać. Tak jak mówiłem, że no to nie jest do precyzyjnego strzelania, tylko do takiego dynamicznego. Fajnie by było, gdybym miał dwa magazynki, szybko sobie wymienić i tam ćwiczyć te taktyki, ale jestem z jednym magazynkiem, jestem zadowolony, że działa. Nie to co tamten. No i to tyle w sumie, no. Jeśli chodzi o same testy tej wiatrówki, to będzie w następnym odcinku. Oczywiście jak pogoda ten będzie dobra i nie dużo na minusie, ale widziałem tam, że będzie już ciepło, trochę cieplej, więc mam nadzieję, że te testy wypalą i wszystko sprawdzimy, jak ona strzela, jaką ma faktyczną moc na chrono. Dobrze, to chrono sobie zostawiłem, będę sprawdzał jeszcze też długą tą wiatrówkę, jak ją zakupię oczywiście. Na razie nic nie będę mówił, jaka to będzie. Jeszcze nie do końca się zdecydowałem, ale już mam takiego kandydata, że prawdopodobnie to, co mam tam w głowie i w koszyku na internecie, to będzie zakupione. Chyba wszystko z mojej strony. Jeśli jakieś tam pytania, to proszę pisać w komentarzach. Co będę wiedział, to odpowiem, więc to wszystko z mojej strony. Strzała!